Nareszcie dowiedzieliśmy się, jaki był motyw ataku na Ferrariego, a ja przeprowadziłem sobie małe śledztwo i na 90% jestem pewien, o co i o jaką dziewczynę poszło. A sama dziewczyna powiedziała na ostatnim cage'u, że Ferrari kłamie, ale więcej o tym za chwilę. Dodatkowo nowonarodzony synek Rafona ma problemy zdrowotne. Dream popadł w kolejną sporą aferkę za swój stary film. Mata aka Skute Bobo wróciło na ficie z Young Leosią, ale ludziom niezbyt spodobała się ich piosenka. Stworzyli jeszcze razem fundację, ale więcej o tym za chwilę. Adrian Polak pluje na streamera. Wiemy, ile kopii Cyberpunka zostało sprzedane i będziecie zdziwieni. Sanah jest w ogniu krytyki przez datę premiery swojego nowego albumu. Ktoś dosłownie podrabia restaurację MrBeasta w Niemczech. Ronaldo opublikował piekielnie smutną informację. A na koniec mam jeszcze kilka ciekawych pobocznych newsów. Zaczniemy sobie od niepokojącej sytuacji związanej z raperem Kartky, który na swoim koncie ma kilka wielkich hitów, raczej go powinniście kojarzyć. W 2019 była taka dosyć krzywa afera dookoła Kartky'ego, bo jego była dziewczyna udostępniła nagranie, z którego wynikało, że Kartky się nad nią znęca psychicznie i fizycznie. Ale wtedy internet dosyć mocno się podzielił, nawet mocniej na stronę Kartky'ego, bo ta dziewczyna też nie była święta. Mimo wszystko przez tamtą akcję musiało dojść do jakiegoś spięcia między Kartkim a Quality, bo już nie wypuszczał u nich swojej muzyki, a Quebo o nim nawinął w kawałku Matcha Latte.
Jeszcze wyhodowałem chwasty, typ z mojej wytwórni tłukł kobiety jak ćwiartki.
I parę dni temu wystąpiła dosyć krzywa sytuacja, bo obecna dziewczyna Kartky'ego wstawiła do siebie storiesy, gdzie widać coś, co wygląda jak krew i sugeruje, że jest po prostu pobita i podpisała to: dziękuję za najlepsze urodziny, kochanie. Więc ludzie z góry połączyli to z Kartkim, na jego profilu od razu zaczął się robić dym, ale dziewczyna nagle usunęła tamte storiesy i na następny dzień napisała, że tamto story nie było związane z Kubą, tylko jej przeszłością i kogoś, kogo już nie ma w jej życiu. Nie wiem, jakoś to dla mnie tak podejrzanie wygląda. Ta rzekoma krew to mi bardziej wygląda jak szminka i też dużo ludzi miało taką opinię w internecie. Tego samego dnia, ale trochę wcześniej wstawiała fotkę w tej samej bluzie, więc to nie mogło być jakoś związane z przeszłością, bo to musiało się stać w ten sam dzień. W ten sam dzień ta dziewczyna promowała jakiś swój projekt. Możliwe, że była to po prostu jakaś akcja prowokacyjno-promocyjna. Teraz mam coś ciekawego o Cyberpunku, czyli grze z polskiego studia, o której było głośno na całym świecie podczas premiery, ale niestety szybko powychodziły liczne błędy i glitche, co bardzo negatywnie odbiło się na premierze, bo ludzie po prostu zaczęli zwracać grę, a Sony wycofało Cyberpunka ze swojego sklepu PlayStation. Ale teraz CD Projekt udostępniło na swoim Twitterze wyniki sprzedażowe i wychodzi na to, że spółka do tej pory sprzedała ponad 18 milionów kopii gry. Więc mimo tych wszystkich glitchów i potknięć, całkiem naprawdę przyzwoity wynik. Teraz cofniemy się do poprzedniego odcinka, bo wspominałem tam, że Rafonowi urodził się synek. Marcin zdążył się już nim pochwalić na Instagramie, ale niestety okazało się, że noworodek musi walczyć o zdrowie.
Wczoraj dostaliśmy informację, że Ksawery musi mieć badania i okazało się, że ma niskopłytkowość i aktualnie został przewieziony karetką do oddziału intensywnej terapii w Zabrzu. No, można powiedzieć, że walczy o zdrowie, nie?
Także tyle.
Małopłytkowość to zaburzenie polegające na nieprawidłowo małej liczbie płytek krwi i dokładnie o tym wypowiedział się dr Skoczylas.
Kiedy w krążącej krwi mamy zbyt mało płytek krwi, a płytki krwi pomagają w naszym organizmie w krzepnięciu krwi. Kiedy na przykład się skaleczymy, to w miejscu uszkodzenia właśnie płytki krwi, czyli trombocyty, tworzą skrzep, co sprzyja gojeniu się rany. I oczywiście zabezpiecza nas przed wykrwawieniem.
Życzymy powrotu do zdrowia, aby wszystko się to dobrze zakończyło, bo widać, że Rafon mocno jest tą całą sytuacją zestresowany. Następny temat również niezbyt pozytywny, ponieważ pogadamy o Cristiano Ronaldo. Na oficjalnych mediach piłkarza otrzymaliśmy komunikat, że nowonarodzony synek Ronaldo zmarł. Z najgłębszym smutkiem informujemy, że nasz synek odszedł. To największy ból, jaki mogą czuć rodzice. Jedynie narodziny naszej dziewczynki dają nam teraz siłę, by żyć z nadzieją i radością. Jesteśmy zdruzgotani tą stratą i uprzejmie prosimy o uszanowanie naszej prywatności w tym niezwykle trudnym czasie. Synku, jesteś naszym aniołem, zawsze będziemy cię kochać. Postem Ronaldo otrzymał on tonę wsparcia od fanów, piłkarzy i innych klubów. Teraz mam coś o Dreamie, bo ostatnio znowu zebrał sporo przypałów w internecie, ponieważ jego fani wykopali stary niepubliczny filmik na jego kanale z 2015 roku, w której Dream memował sobie z rasistowskiej grupy, która wyznawała tylko białą Amerykę. Ogólnie ludzi to oburzyło, bo film był wciąż na niepublicznym na jego kanale w połowie 2020. To był filmik sprzed 7 lat, kiedy Dream był jakimś kidosem i no, totalnie nikt go nie znał. Po co wykopywać taki stary syf i łączyć to z obecnym Dreamem? Dream odniósł się do tego bezpośrednio na swoim prywatnym Twitterze, gdzie napisał: Byłem głupim 14-latkiem i nie pamiętam połowy rzeczy, które robiłem. Mimo że ludzie teraz fejkują wiele materiałów, to na pewno zrobiłem kilka głupich rzeczy jako nastolatek, z których nie jestem dumny. Nie jestem a jeżeli ty tak uważasz przez rzeczy, które zrobiłem, to wtedy nie zasługuję na twoje wsparcie. Później wrzucił taki typowy jak na siebie populistyczny tweet, że trzeba się kochać, bo jest za dużo negatywnej energii na tym świecie. To już w sumie taki standardowy tweet Dreama, jak internet wykopie na niego jakiś syf. W dzisiejszym odcinku jest aż 12 tematów, z czego 5 tematów to bonusowe newsy, bo pod ostatnim odcinkiem wbiliście tyle lajków. Więc pamiętajcie, że 10 tysięcy łapek to bonusowy news w następnym odcinku, więc lajkujcie, bo to wy decydujecie o długości newsów i tym, czy będą bardziej ciekawsze. Jak jesteśmy przy Dreamie, to pogadajmy o jego koledze, czyli MrBeastie, bo Jimmy ostatnio napisał na Twitterze: Ktoś otwiera 4 restauracje Beast Burgera w Niemczech bez mówienia mi o tym. To chcę im przetłumaczyć, jak na nich krzyczę. Ktoś to skomentował: nie wierzę, że oni serio myśleli, że ty się o tym nie dowiesz. I MrBeast odpisał, że wie i jest ciekaw, jaki tutaj był długoterminowy plan. Jako już restauracji MrBeasta nie ma jeszcze w Europie, to ktoś wpadł na wspaniały pomysł zrobienia podróbki franczyzy Jimmy'ego 1 do 1 z wykorzystaniem jego całego wizerunku i marki w Niemczech. Jeszcze trzymał kciuki z całej siły, że to nie dojdzie do MrBeasta. Ja myślałem, że największych Januszów biznesu mamy w Polsce, ale ewidentnie jesteśmy w tyle. Jestem ciekaw, czy zespół MrBeasta ruszy to jakoś w stronę prawną, bo no, chyba będzie to znacznie bardziej skomplikowane, jak z Ameryki Chce się kogoś pozwać w Europie. Jeszcze drogi widzu, zanim przejdziemy do kolejnego tematu, to subskrybuj kanał i bądź na bieżąco ze wszystkimi nowinkami z internetu. U mnie dowiesz się o wszystkim najszybciej, więc nie żyj pod kamieniem, subskrybuj kanał i bądź na czasie. Teraz trochę plotkarsko, bo Julia Kostera i Błoński wrzucili posta o swoim rozstaniu. Ogólnie ich związek był na maksa publiczny, Kacper zrobił jakąś piosenkę, nagrywali razem filmy. Praktycznie każda fotka na Instagramie była ich razem. Finalnie się rozstali i Kacper napisał w poście: Nie żałuję ani jednego dnia z całej naszej relacji, którą budowaliśmy z Julką przez ponad 2 lata. Nauczyliśmy się od siebie rzeczy, które zostaną z nami na całe życie oraz przeżyliśmy mnóstwo wspólnych przygód, bla bla bla. Generalnie no spoko, zdrowe podejście do rozstania, jak macie czas, to sobie to tam przeczytajcie, bo mi się nie chce. No i oczywiście typowo jak to na internet, kiedy dwóch popularnych ludzi się rozstaje, to zaczęły się pojawiać komentarze typu: nie wierzę w miłość, jak to jest w ogóle możliwe, przecież oni na Instagramie to byli tacy idealni. Ale to już chyba standard, jak chodzi o rozstania takich influencerskich związków. Teraz mam coś bekowego, bo ostatnio na Twitchu wielką popularność zdobywa 15-letni ziomek o nazwie Crossmouse, który ma nietypowy sposób na celebrowanie fragów w Call of Duty. Ktoś napisał: właśnie zostałem zabity przez tego dzieciaka w Modern Warfare 2 z Twitchem w jego nazwie. I to jest co zobaczyłem, jak wbiłem na streama. Ten tweet poleciał kompletnym viralem i zdobył ponad pół miliona polubień i 20 milionów wyświetleń. Nie wiem, jakby ten ziomek zabił mnie w gierce i byłbym na tyle wkurzony, że aż chciałbym wejść na jego streama i coś mu napisać, to z bomby stałbym się widzem tego chłopa, naprawdę. Jakbym to zobaczył, widz od razu. Teraz pogadamy o Sanah, czyli polskiej piosenkarce, która w ciągu ostatniego roku wystrzeliła, jak chodzi o popularność i swoją pierwszą głośniejszą aferkę zaliczyła z katolikami, ponieważ wydała swoją nową płytę 15 kwietnia, czyli Wielki Piątek, dzień upamiętniający śmierć Jezusa. I oburzyło to na tyle osób, że pojawił się dość spory bojkot nowej płyty Sanah w opiniach. Ludzie zamiast oceniać muzykę, to cisną jej po dacie premiery, pisząc, że nie ma szacunku, daje zły przykład swoim słuchaczom, że ma za duże ego. I sporo osób zdziwiła taka reakcja niektórych katolików. Pojawiły się komentarze, że Wielki Piątek nie oznacza, że cały świat ma teraz stanąć w miejscu i każdy musi być smutnym. Inni piszą, że są katolikami i jakoś im to bardzo nie przeszkadza, bo po prostu w ten specyficzny dzień nie oglądają ani nie sprawdzają nowych rzeczy, które wydają artyści. Jestem ciekaw, jaką wy macie na to perspektywę, bo chyba bardziej bym zrozumiał oburzenie, gdyby była mowa o jakiejś takiej bardziej historycznej dacie dla Polski, typu 1 sierpnia, bo religia to jednak każdego indywidualna sprawa i no w Stanach na przykład może być niewierząca, no tego do końca nie wiemy. Teraz pogadamy o Macie, bo Maczak wczoraj wrócił do internetu z ciekawym kolabo, ponieważ z Young Leosią. Szczerze, sama piosenka niezbyt mi się podoba, w sensie tak no raz co się przesłucha, już raczej nie wracacie do tej piosenki i tysiące ludzi w komentarzach ma taką samą opinię, że tyle czekali, a no sama nutka jest dosyć no średnia, ale ludzie trzymają kciuki za działania fundacji. Ich piosenka promuje Fundację 420 i sami możecie się domyśleć, czego ta fundacja dotyczy. Instagram Skutego Bobo został zamieniony na Instagrama tej właśnie fundacji i Mata zapowiedział, że dokładnie za rok wypuści płytę, z której przychody zasilą Fundację 420. Oprócz tej pierwszej piosenki powstały jeszcze dwie inne i ludzie piszą, że z piosenki na piosenkę Skute Bobo z Leosią progresują, bo da się zrozumieć coraz więcej słów. Na koniec mam wielki update do sprawy Ferrariego i tego głośnego ataku maczetami, bo ostatnio w wyjaśnieniach motywu tego ataku Przyznał, że chodziło o jego koleżankę, który nowy chłopak, z którym ona była jakieś 2 miesiące pod wpływem jakichś bardzo ciężkich środków odurzających, poczuł tak dużą zazdrość, że chciał po prostu Amadeusza ciachnąć.
Mam pewną koleżankę, z którą się od dawna koleguję. Nasza relacja jest na stopie koleżeńskim. Nie podchodzi pod żadne treści zbliżenia fizyczne itp. I ona znalazła faceta. Znalazła go jakieś 2 miesiące temu. Ja tego człowieka nigdy nie widziałem na oczy, nie znałem go. Facet spożył duże ilości, mega nakręcili i przez kilka godzin planowali, jak tutaj mnie zamordować.
W internecie pojawia się dużo głosów, że dziewczyna, która była motywem ataku na Ferrariego, to ta blondynka, która często siedziała u niego na streamach. Ona się nazywa Jeziorowska. Ogólnie na streamie, który wydarzył się tuż przed atakiem, gdzie wystąpiła właśnie Jeziorowska razem z Queen of the Black i Ferrari. Queen of the Black zadawała dosyć ostre pytania o jakieś trójkąty i ta Jeziorowska wydawała się być nawet zainteresowana takim przebiegiem spraw, mimo że miała chłopaka. Jak myślicie, dlaczego Ferrari nie powiedział dokładnego powodu, za co ten patus z maczetą był zazdrosny o tą dziewczynę? Bo jakby coś pisknął o streamie i mocnych pytaniach, to widzowie by bardzo łatwo połączyli kropki, o kogo chodzi. Moją teorię utwierdził sam Ferrari w najnowszym filmiku, jak mówię o tym, że patus z maczetą ponoć dopadł jeszcze fotografa tej koleżanki, który robił jej zdjęcia na OnlyFansa.
Mam pewną koleżankę i chłopak spożył spore ilości środków odurzających, postanowił się mnie pozbyć oraz pozbyć się jej fotografa, który robił jej zdjęcia. Nie jestem pewny, czy na Instagrama, czy na OnlyFansa. Prawdopodobnie na dniach dowiecie się, kim jest ta dziewczyna.
I to się zgadza, bo pani Jeziorowska ma swojego OnlyFansa. Natomiast wiele nowych informacji poznaliśmy od Alanika na wczorajszym Cage'u, który powiedział, że chłopak tej dziewczyny dzwonił do Ferrariego i ostrzegał go, żeby odczepił się od tej dziewczyny, bo ponoć proponował jej kasę, aby ona wystąpiła u niego na live w bikini.
Że gadałem z moją koleżanką, z którą nagrywałem filmik.
Która ma chłopaka. Jak możesz, kurwa, proponować dziewczynie, żeby przyszła i się rozbierała kurwa, u ciebie na live'ie, która ma chłopaka?
Idioto, po pierwsze, to ja nawet nie wiedziałem, że ona ma chłopaka.
Przestań gadać. Chłopak dzwonił do ciebie, żebyś dał ci spokój.
To jest moja koleżanka, z którą współpracuję od dawna.
Normalny chłopak dzwonił do ciebie, żebyś dał jej spokój, a ty dalej, kurwa, dzwoniłeś.
Posłuchaj, ona ma OnlyFansa i występuje w zawodach, czy tam będzie chciała występować w zawodach bikini fitness.
Co jest jeszcze większym twistem, to ta dziewczyna dodzwoniła się do Cage'a i powiedziała, że Ferrari to prawdopodobnie kłamie.
My się znamy, ale ja nie będę mówił imienia.
Wiesz co, no prawdopodobnie Amadeusz kłamie i z tego, co się dowiedziałam, więc Alan ma rację, no i ja jestem dziewczyną tego chłopaka.
Dziękuję bardzo za tą wypowiedź i wszystko chyba mamy jasne.
Z czym Amadeusz kłamie? Bo to jest jakby zbyt ogólnikowo powiedziane. Nie?
Całą tą ogólnie sytuacją.
W sensie, że przebieg tej sytuacji był całkowicie inny.
Tak.
Mi już ta sytuacja zaczyna mieszać w głowie, bo najpierw poznajemy całą historię, a teraz dziewczyna zamieszana w to wszystko mówi, że Ferrari prawdopodobnie kłamie i to jeszcze podobno z całym przebiegiem tej sytuacji, więc no kuźwa, o co tutaj chodzi? Ponoć niedługo Jeziorowska ma nagrać o tym film, jak to wyglądało z jej perspektywy, no i mam nadzieję, że dostaniemy w końcu jakieś konkretne, mocne dowody, a nie ciągle same słowa. W moim odczuciu ta dziewczyna nie brzmiała na zbytnio pewną i przekonaną tego, co mówi na tym cage'u, ale nie wiem, może to było spowodowane przez stres. O tyle jest to dziwne, że Ferrari mówił, że ta dziewczyna zerwała z tym chłopakiem po ataku na Ferrariego, a teraz to tak naprawdę go broni, mówiąc, że to jednak Ferrari kłamał. Ferrari jeszcze mówił, że ten gość podobno ją pobił, więc kto tutaj kłamie, to nie wiem, czy my się kiedyś dowiemy. W momencie, jak to montuje, Ferrari dodał storki, gdzie mówi, że to ta dziewczyna kłamie i aby potwierdzić swoje słowa, pokazał nawet ciekawą rozmowę telefoniczną, która dosyć sporo zmienia.
Słuchajcie, ktoś tutaj sobie dzisiaj strzelił w kolano, prawdopodobnie kłamie, Amadeusz prawdopodobnie kłamie, no to albo kłamie, albo nie kłamie.
I tego. Ja też boję się teraz zostać u siebie w mieszkaniu, bo ja nie wiem, czy po prostu on nie przyjedzie i nie po prostu nie będzie mi się dobijał do drzwi stąd, że tam
Ta sprawa robi się tak brudna i zawiła, że ja już się w tym powoli gubię, ale postaram się was na bieżąco update'ować z tą całą telenowelą. Na koniec jako bonusowy news, Adrian Polak ostatnio obluł streamera IRL. Ogólnie ten streamer miał już wcześniej grubsze spięcie z Polakiem i często na streamach wypowiadał się na przykład o matce Polaka, więc w sumie ta niechęć Polaka jest w miarę zrozumiała. Jeszcze jako bonus news mam temat od Jana Błachowicza, czyli polskiego fightera, który bije się w UFC i osiąga tam naprawdę bardzo spore osiągnięcia, bo poinformował wczoraj na swoim Instagramie, że ktoś mu ukradł samochód. Do bydlaka, który ukradł mój samochód. Dużo namieszałeś na ostatniej prostej przygotowań do walki. W samochodzie znajdował się sprzęt niezbędny do górskiego kampu. Miałem na niego jechać tuż po treningu. Zamiast spokojnej głowy i szlifowania formy, muszę siedzieć na policji. Do wszystkich, którzy mogą cokolwiek wiedzieć, prosimy o pomoc w odnalezieniu. Ważne jest, aby wszystko znalazło się jak najszybciej. Będzie nagroda. I tutaj macie informacje o samochodzie, jak cokolwiek o tym wiecie, to no zgłoście się do Błachowicza. To na tyle z newsów, subskrybuj kanał i bądź zawsze na czasie, a już będę spierdzielał. Trzymajcie się, cześć!